No i koniec bajki. Tędy żeśmy sobie przyszli. I kurde, idziemy tam. Bardzo mocno pod górę. O, widać niebieski szlak. Tu i potem tam dalej jest też gdzieś oznaczenie. O, tutaj jest. O, Irena już daleko. Dobra.
Tak, siedzący tryb życia i...
Tak, po takim gruzowisku będziemy szli i cały czas pod górę. Cały czas pod górę. A tu pokażę właśnie, jak idziemy stamtąd. Także kurde, no nieźle. Dobrze, że dzisiaj słońca takiego nie ma, to można sobie trochę normalnie, bo jakby było parzące, nie? Słońce to by to kurna wykitował. No. I co, ktoś powie, yy, słabe widoki? Piękne. I góra naprawdę wymagająca. Naprawdę wymagająca. Dobra. Witam ponownie. Stamtąd idziemy. No widać niebieski. Nieciekawie było. Trudne podejście. Teraz mamy takie schodki. Dlatego włączyłem kamerę, bo tutaj nie, nigdy nie szliśmy i jak ktoś nie wie, jak wygląda niebieski szlak od strony y, Zamku Górka, no to pokazujemy akurat. Właśnie po to, po to właśnie filmuję. No i schodki są tam, aha, aż hen, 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 hen do góry. W zasadzie jesteśmy blisko schroniska. No ale jedną butelkę półlitrową wody już wypiłem. Miałem wziąć Oshee, kurde. Izotoniki lepsze, nie chcę się pić po izotonikach. A po tej wodzie mi się chce pić. Cały czas mam suchoty. Jak miał kaca, a nie piję przecież. A jak już, to naprawdę sporadycznie. No proszę, tu jest niebieski. Na kamieniu zaznaczony szlak. Tak to wygląda, jak idziemy.
Cały czas pod górę, górę, górę. Tam daleko widać pejzaż piękny, ale tutaj oczywiście tego no nie wychwytuję. No i te schodki postaram się całe nagrać. Z malutkimi przerwami na tam kilkusekundowe zregenerowanie. Okolica piękna, tak jak sami widzicie. Warto było. Dzięki Stasiu za polecenie tego szlaku. No. WhatsApp aż buzuje. A leśne dziadki w akcji. Fajna taka skałka. No. Żona to jest jak mysz pościgowa, ona zapitala jak... A ja mówię, ja tam kot pościgowy nie jestem, daję se czasu. Kondychę to mam, kurde, słabiutko.
Słowika.
No, tak wygląda fajnie w dół. A jakby się ktoś stoczył, to nieciekawie. Dwadzieścia parę metrów w dół. No, tu takie bloczki skalne widać. I niby taka, kurczę, ktoś by powiedział Ślęża. Co tam Ślęża? Kurde, tam w Tatry, na Gerlachy, po rumoszach się wspinać. Tutaj też jest tych skałek trochę. Ale jest zieleń, a nie rumosz martwica.
Tu jest taki prozdrowotny
Tak, tu jest taki, no prozdrowotny, bo jak są drzewa, jest, są krzewina, to, to jest, wiecie, bardzo dobra energia. I ten szlak jest, można powiedzieć, taki ciekawy. Bardzo ciekawy. Tam tak nienaturalnie rozrzucone skały były na dole, to że nie pokazywałem. No to prawdopodobnie były bloki skalne, tylko były wysadzane, bo szukali być może, nie wiem, czego, kwarcytu albo czegoś innego. O, tutaj muchomorek sobie rośnie. Fajny taki. Szkoda, że nie jemy muchomorów.
cytrynowy chyba.
Słucham?
Ten cytrynowy.
Tak, cytrynowy. Schody do nieba.
Tak, tak.
Ziejam, kurde, jak lokomotywa, sapie. Sapię i bucham, mimo że nie rucham. O, widzicie, jaki jestem tekściarz?
Się mojego sękania nasłuchacie, kurczę. Mogłem... Ciekawe, czy w filtrach tutaj tego filmu sapanie można wyłączyć. Bo przydałoby się. No i te schodki już się zakończyły. Teraz z powrotem. A nie, jeszcze tutaj takie schodki są.
Jeszcze jest?
Jeszcze są takie schodki. O, tu ktoś sobie, sobie biegnie. Biegnie. Dzień dobry. Jak droga? W porządku. Tutaj też pięknie. Tam pięknie wygląda takie drzewo. Hubo całe obrośnięte. Nie wiem, czy widać. Nie wiem, nie, nie złapię tutaj, bo... I tak to wygląda tutaj. No.
Schodki, schodki.
No znowu są schodki?
No.
No, fajnie, że te schodki nagram. O, tak wyglądają te schodki. Tak w kamerze to nie widać, jak to ciężko jest, nie?
No, tak, bo to wiem. Niektóre są takie dosyć wysokie.
Tak to wygląda. Moi drodzy przyjaciele. Piękne takie rumowisko. No, szlak naprawdę godny polecenia.
No fajnie. Jest bardzo urozmaicony.
No. Myślałem, że będzie łatwo, a nie jest tak łatwo wcale. Nie jest tak łatwo. Cały mokry już jestem zresztą. Cały spocony. Topię się normalnie, jak topinambur. O. Widzicie, jak to fajnie na dole wygląda? Tak, i tam się schodzi. Tamtędy podchodziliśmy. No z powrotem też będziemy tędy schodzić, bo my będziemy szli do Zamku Górka, nie? Z powrotem. Bo tak to trzeba by było za daleko szlakiem obchodzić.
Samochód.
Tak.
Także Dolny Śląsk, tutaj w ogóle Ślęża. Mówię, to są nieopisane klimaty. Każdy jedzie, patrzy, e, tam taka górka, tam, co tam jest. A to trzeba po prostu liznąć bliżej. Bliżej się przyjrzeć. Tak jak my. My co roku przyjeżdżamy na Ślężę. A tego szlaku nie znaliśmy. Po prostu nie zwróciliśmy na to uwagę. O, tu jakie fajne. Może to była jakaś pieczara. Nie wiem. Ale gruzowisko jest takie nienaturalne, bym powiedział. Może wysadzane było.
W złą pogodę to te hamulce, to to mogą być niebezpieczne.
Tak. No i jak udało nam się trafić w ładną pogodę, bo często i gęsto na Ślężę żeśmy szli, to albo był upał potężny, albo deszcz. W większości deszcz, nie?
No, ślę, Ślęża jest popyszna.
Tak. No i tu też takie rumowisko właśnie widać. No. Pięknie. No i tak sobie powoli, powoliutku idziemy. Tak. Jeszcze jakbym miał zaśpiewać, to bym zaśpiewał po ludowemu. Oj, daleko, daleko. Daleko stąd do domu. Ważne, że humor dopisuje. A humor z tego względu dopisuje, że to jest nieznane miejsce. Poznajemy nowe miejsce. A poznawanie jest bardzo fascynujące. Obojętnie, czy to miejsc, czy to gór, czy to faktów jakichś nieruszanych, niemacanych przez nikogo. Widać ładnie?
No.
No to zaraz tam dojdę. Ja widoczka pokażę.
Kamieniołom.
Kamieniołom widać? A to w tym, w Wirkach pewnie. Albo w Wirach. Albo Chwałków. Ale Chwałków to od tamtej strony bardziej było. Zalew widać tutaj?
Tak, tam widać.
No to tam koło tego zalewu żeśmy przejeżdżali. Mietkowskiego.
Nie.
Mietków. O, toczę się.
Zobacz.
Hmm?
Taki piękny pejzaż jest.
No i Mietków też widać.
Trzymaj Kiki. No. Mietków nie, nie wiem, czy uda mi się przybliżyć. Tak, widać Zalew Mietkowski tutaj. Ale słabo coś. Ostrości nie może wyłapać.
No ale jest takie jakby, te powietrze jest takie jakby zamglone, jakby coś.
Aha. Tak, a tutaj mamy ten. Mamy kamieniołom. Tu. Jaki kamieniołom tu jest? Ogólnie niebo jest zamglone.
Cały czas.
Tam jakieś, tam jakaś miejscowość jest. Zobaczcie sobie, jak pięknie to widać. Te czerwone dachy pięknie się wyróżniają. Może ktoś powie, taki duży dom tu jest. Może ktoś zobaczy swoją własną chałupkę. No, super. No i wyłączam kamerkę na razie. Później jeszcze, yy, chyba że coś będzie jeszcze po drodze. A jak nie, to dopiero spotkamy się u góry na szczycie.